Siema. Dzisiaj gramy w Robloxa. W grę.
Mam dla ciebie ważną informację, Bartek.
Do mnie to strzelaj.
Tak. Psychiczne.
Idź pierwsza.
Dobra. I skocz po prostu na mnie. Tak, skocz. I teraz szybko drabina. Dobra, udało się nam.
Dobra, C.
A. Ciekawe, jak to jest, że nawet nie ruszamy rękami, żeby się poruszać, a ja jakoś się ruszam.
A. Dobra, wiemy o co chodzi. <laughs>
<laughs> Załamia się. I nie schodź z tego, bo przeskakuję przez to coś. Ich coś boli. A.
Dawaj.
Jednak nic ich nie boli. I teraz musisz przejść przez las. Jak to zepsujesz? Dobra, masz szczęście. Ej, jak ja mam teraz tam do ciebie dojść? Bartek? Aha, bo w tym jest timing! Jak zeskakuję, to patrz, pojawia się timing, że tyle masz sekund na wejście.
Mhm. Dobra, poczekaj.
Więc ja w tym...
Poczekaj, ile tu jest? A to jest od razu. A. Trzy ceny, tak.
Ale nie, właśnie tutaj się zaczyna to komplikować.
A już wiem, o co chodzi.
Chwila. Wiesz?
Tak.
Ogarnąłeś?
Mhm.
No ja myślę.
Musisz wejść, musisz kliknąć tamto, zejść i mamy wtedy kilkanaście sekund, żeby tam wejść.
A, bez kitu.
Tylko szybko złaź.
Dobra, to chodź szybko. Mam 10 sekund jeszcze.
Dobra.
Jest!
Udało nam się.
Już.
5 minut.
Nie.
Dobra, teraz splita.
Dobra.
Chodź.
Podziel. O nie. I teraz na zielony mi wejdź.
Wiem. Dobra. Nie! Załamie się.
This maze is so hard. <laughs>
Kliknij mi tam to czerwono.
Na szczęście teraz jak ja już tu jestem, to nie musimy się tam bardzo przejmować.
Dobra, udało mi się.
Bądź spokojny. Be calm. Slay all day.
A, bo to jest to coś. A to ty tu musisz chyba do mnie przyjść.
Ale jak? Musisz mi to otworzyć jakoś. Chwila, a może...
No i nie mam.
Kurde.
Myślałam, że można zrobić taką 360.
Dobra, poczekaj. Weź mi włącz zielone.
Już.
Jezu.
<laughs> Jesteśmy geniuszami, moi drodzy.
Dobra. Właśnie. Idź teraz na to niebieskie.
I jak mamy to zrobić?
Czekaj.
A, teraz musisz zejść i ty tu do mnie. Ja myślałam, że może 360 tam się da przejść.
Mhm. Teraz to trzeba.
Co teraz?
Dobra, czekaj.
Aha.
Ja tu zrobię... O Jezu, nie da się tak. <laughs> Dobra.
Ej, tu jest bariera.
No ja się założyłem.
Chyba. Ja myślałam, że ty mi pomożesz, a ty myślałam, że ja tobie pomogę.
A dobra, już wiem, o co chodzi tam.
Ogarnąłeś?
Ta. Znowu ogarnąłem.
Dobrze.
Właśnie.
To dobrze. Bo ja nie ogarnęłam.
Znaczy chyba to tak ma działać.
A, dobra, ja też już chyba ogarnęłam. Ja muszę iść tu i ty od razu też tu wchodzisz. Ja biegnę tu, a ty tam. Nie? Tak.
No właśnie. I tu. Ja tobie otworzyłem. Teraz ty mi otwierasz. Teraz musisz przejść do mnie.
S.
Dało nam się. 3 minuty 40. Tutaj. Gdzie ty idziesz?
A, jeszcze ślepa.
Dobra.
Czy jedna osoba musi tam przejść chyba? A, dobra. Okej, to czekaj. Wejdź na to z powrotem.
Na które?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
O, nie no! Już byłeś na dobrym.
A, dobra, bo tutaj... To musisz mi mówić, jakie kolory mam.
Dobra. Czerwony tu jest. Dobra, teraz żółty.
No. Później chyba jest...
O, prawie spadłam. Zielony.
Zielony, później jest.
Jest żółty.
Znowu żółty, dobrze.
Niebieski. Na tle wody to gorzej widać. Zielony.
Okej, przeszłam to i teraz ja tobie otwieram. Co najpierw masz za kolor?
Czerwony. Żółty. Zielony. Nie. Czerwony jeszcze raz.
Okej, na szczęście ja już tu jestem, więc jest łatwiej.
Żółty, żółty. Zielony. Nie no, załamie się, no. Ja nie umiem w to obbi. Czerwony.
A po co chciałaś tą grę?
Żółty. Zielony. Ja się odbijam od klocków. Żółty.
Też tak parę razy miałam.
Niebieski. Zielony.
Już widzę twój nick.
Dobra. Udało nam się.
S.
Jeszcze jest jedno.
Najtrudniejsze. Prezycja. Chcę zielony. Okej, chyba trzeba...
O Jezu, to trzeba przepchać.
Ej, ja to umiem. Przepychanie jest łatwe, na szczęście.
No tak, tylko trzeba przepchać. Dobra. No to przepchałaś.
Ej, chyba teraz nie mamy jak to przesunąć. A nie, jednak mamy. Ej, dawaj jakoś mocno to kopnijmy tak mocno, żeby to tam przeleciało na drugą stronę.
Dobra, daj mi to.
Ej, dobra, mam pomysł,
No złodzieju.
mam pomysł. To fakt nie żyje, ale przynajmniej przepchaliśmy na dalszy kawałek. Dobra. Teraz weźmy to na poważnie. Kurde. Kurde.
No po co to kliknęłaś?
Jestem przyzwyczajona do klikania przycisków.
Dobra, nie zabieraj mi tego teraz.
Dobra, to ty to zrób, ja zaraz do ciebie dojdę, okej?
Nie. Dobra, chodź tu podejdź.
Dobra, na szczęście
Tylko nie klikaj. Nie umiem w twojego...
dostaniemy do jakiegoś walenia.
Nie umiem w ciebie trafić. Jesteś taka zielona jak tamto gówno.
A ty jesteś szary.
Don't. Nie, no. Dobra.
A może zostawimy to na odcinek jakiś specjalny?
<laughs>
Dobra, może ja będę białym.
Nie.
Tak, ja będę biały.
A, tak.
Będzie ci łatwiej. Dobra. O.
Dobra, rób sobie to.
I teraz ja, tak?
Tak, a ja sobie już przejdę.
O ty, mały.
I tak dalej nie przejdę, bo musisz być ty.
Jedziesz.
Poradzi sobie, wierzymy w to. No Jezu.
Dobra, ale mamy szczęście, bo w sumie kulka dalej jest przepychalna. Da się przepchać.
No da się, da się.
Nie, trzeba wyrównać. Nie. Zaczekaj, mam pomysła. Nie, nie idź, bo jeszcze bardziej to zepsujesz. Mówiłam, nie idź.
Przecież nigdzie nie poszedłem.
Zabiję cię.
Spokojnie, ja ciebie. Oj, czekaj. O,
Przeskoczę.
o, przeskoczyło.
<laughs>
Dawaj na zielony przeskakuj.
One są jakiegoś walenia. Nie miałam innego tekstu. O! Dzień dobry. Nie da się... A to nie miało tak być?
Nie, to nie tak miało być. Musisz iść ogólnie mi zrobić most.
Aha, bo jeszcze umarłeś.
Nie umarłem, ja poszedłem po kostkę.
A to czemu mówisz, że mam ci zrobić most?
No tam most.
A!
Znaczy teraz już tutaj most, Jezu.
Dostanę jakiegoś samowalenia.
Zostaw to słowo walenia, no.
Bartek!
No zabij się, no.
Już nie mogę w ciebie trafić.
Ej, już my to ponad 5 minut przechodzimy.
Cicho. Dobra, nie ruszaj kostki.
Nie mam zamiaru. Idę ci tam zrobić mostek.
Nie. Chodź tu.
Dostanie!
Dobra, po prostu trzeba to inaczej zrobić.
Nie znoszę tej gry.
Ja też. W co my gramy?
To czemu my w nią gramy dalej?
Dobra, idź już tam, rób sobie mostek.
To czemu my w nią gramy?
Nie wiem, bo jesteśmy dziwni.
Ej, a czy dobrze mnie słychać?
Ta. Ej, nie ten kolor wziąłem.
Ale dobrze mnie słychać?
Tak, dobrze. Znowu się to zaklinowała.
Czemu ty ciągle sobie ustawiasz, żeby ta kostka była bliżej?
Nie, po prostu się wtedy zaklinowała.
A.
Dobra.
Ja sobie posiedzę.
Nie gramy w to.
Dobra. To co gram? To co nagramy?
Trzeba to przejść kiedy indziej. Nie mam siły już. Jestem zdenerwowany na tą grę. Widzimy się w następnym odcineczku. Bye bye.